W drugiej edycji powiatowego turnieju strzeleckiego, który odbył się w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Janusza Korczaka, udział wzięli reprezentanci ze szkół podstawowych i średnich. Turniej zorganizowany również przez Powiat Wieluński, Wojskowe Centrum E-Rekrutacji w Sieradzu i Koło Naukowe Społecznej Akademii Nauk rozpoczął się od prezentacji zawodników. Następnie część uczestników udała się na wirtualną strzelnicę.
Ten turniej przede wszystkim organizowany jest tutaj w tym drugim liceum ogólnokształcącym, dlatego że to liceum prowadzi program pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej, nazywa się Oddziały Przygotowania Wojskowego, czyli inaczej mówiąc klasy mundurowe, tak, które przygotowują młodych ludzi do tego, żeby ewentualnie w przyszłości mogli związać się z wojskiem. I ten turniej ma właśnie to na celu, też popularyzację zdobywania umiejętności obronnych, tak ogólnie rzecz biorąc, ale również popularyzację szkoły, tego kierunku, bo to jest bardzo ciekawa inicjatywa i tu akurat bardzo dobrze realizowana. Te umiejętności przydadzą się nie tylko w tych czasach. Jeśli ktoś decyduje się na to, żeby założyć mundur w przyszłości, to i tak będzie musiał te umiejętności nabyć. I jeśli może się z tym zapoznać wcześniej, tak jak dzisiaj, stwierdzić, czy to jest dla niego, czy może nie. Strzelnice wirtualne mają ten plus, że można z nich korzystać w każdych warunkach atmosferycznych, w każdej porze roku. Jest to w pomieszczeniu zamkniętym. Ten wiatr, tak jak pani mówi, deszcz, czasami jakieś inne elementy natury nie mają tutaj wpływu, natomiast zawsze jest to, co w głowie strzelca, czyli stres. Nie dochodzi tutaj huk, czyli czy odrzut broni. Natomiast to jest rywalizacja sportowa, zawsze gdzieś ten element jest i bardzo dobrze, że on jest, bo to o to chodzi, żeby też młodzi ludzie zapoznali się z tym stresem, z tą odrobiną rywalizacji i z tego wyciągnęli wnioski.
Część uczestników turnieju wzięła też udział w ćwiczeniach samoobrony poprowadzonych przez żołnierzy z 15. Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia.
Na moje hasło robimy trzy przyspieszenia i wracamy dalej do biegu bokserskiego, tak? Raz! Raz, dwa, trzy. Dalej bieg bokserski normalnie. Cały czas boksujemy. Raz! Dwa! Trzy! Spokojnie, cały czas boksujemy. Hop!
Zainteresowanie służbą wojskową jest spore, to nie jest żadną tajemnicą. My mamy na swoim terenie 7 powiatów, w tym powiat wieluński i młodzież, czy ogólnie ochotnicy z powiatu wieluńskiego stanowią dużą grupę, którą powołujemy zarówno do zawodowej służby wojskowej, jak i do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, która dzisiaj jest tym takim hitem naszym. To są te elementy wojska, które przyciągają wizualnie z zewnątrz, ale wojsko to nie tylko wizualizacja, wojsko to coś innego, to czasami powinna być też pasja, zrozumienie tego, co się robi i chęć.
Turniej strzelecki, jak również ćwiczenia pod okiem wojskowych uświadomiły szkolnej młodzieży, jak ważne w obecnych i zarazem niespokojnych czasach jest nabywanie nowych umiejętności, które oby nigdy nie przydały się na realnym polu walki.